Witam was wszystkich, z tej strony to ja Hudson i dzisiaj mam dla was taką, jakby to powiedzieć, yy, taki film informacyjny, bo z tego co zauważyłem, YouTube zaczyna powoli wprowadzać, z tego co słyszałem, to Kuki i Malczu, no to jest logiczne, że sobie sami to zrobili, bo ja czegoś takiego nie mam, ale o co chodzi, ludziska? Widzicie nowy layout YouTube'a, który przynajmniej według mnie wygląda straszliwie słabo. I to ogólnie, jak tutaj jest, oczywiście przedstawiamy kanał uniwersalny YouTube, e, zadbaj o pierwsze wrażenia nowych widzów, co tutaj oczywiście są, to są twoi fani. Wiecie, widz na YouTubie to nie jest fan, to jest osoba oglądająca, osoba siedzą, siedząca przed komputerem i po prostu patrząca na nasz film, na naszą produkcję, ale to nie jest fan. Więc tutaj no troszkę błąd chyba z ich strony. Zawsze wyglądać dobrze, strój, niepowtarzalne materiały, jak płatki śniegu. Co to kurwa jest? Kanały, które niedawno zmienili wygląd, zaraz sobie zobaczymy nawet. Pierwsze wrażenie, bla bla bla, tutaj no Laura the Kitchen, o to będzie dobry przykład. Laura pewnie nieźle gotuje. No patrzcie, jak to wygląda. Swoją drogą teraz nawet nie wiadomo, czy ktoś ma takiego partnera z Machinimą, czy, czy nie, bo tutaj wszystko wygląda dokładnie tak samo. Każdy kanał wygląda dokładnie tak samo. I czy, czy to jest potrzebne? Czy to... A swoją drogą to jest pomarańczka, której nie chcę subskrybować, bo to jest straszne. E, czy to jest nam potrzebne? Nowy wygląd YouTube'a? Mi się osobiście wydaje, że nie, bo jeżeli ktoś chce oglądać mój film, to niech sobie przyjdzie do domu, poczekajcie, niech sobie przyjdzie do domu, niech sobie zasiądzie przed swoim pięknym komputerem i niech sobie odpali. I nie chcę, żeby ludzie mnie oglądali na komórce, na tablecie, na lodówce, nie wiem, kurwa, na talerzu. Ja chcę, żeby człowiek przyszedł, włączył sobie laptopika, komputerka i wtedy sobie obejrzał mój film. Bo i tak jest lepiej. A poza tym, po co to było robione wszystko? Żeby można było oglądać filmy na komputerze, a nie jakieś z dupy na, na jakichś bezsensownych tabletach. Co to daje człowiekowi oglądanie na, na takiej komóreczce, jaką się ma? Ja też mam takiego Samsunga, nawet nie wiem co to jest, ale wyższa technologia, wyższa technika. Ja obejrzałem sobie jeden film, ja praktycznie gówno na nim widziałem. Tutaj ja sobie mogę wejść, o pięknie, elegancko, mogę sobie to zajebiście powiększyć. A na komórce gówno z tym możecie zrobić. Komentarze na komórce, zanim wy napisać, napiszecie porządny komentarz na komórce, to popełnicie dwa tysiące błędów i stracicie masę czasu.
A robienie specjalnego, nowego wyglądu kanału dla komórek i dla tabletów, to to jest głupota. Oni powinni poprawić tego YouTube'a w sferze takiej, że nie pojawiają się filmy w subboxach, są problemy czasami z subskrypc-, subskrypcjami, bo czasami się pojawia ich więcej, czasami mniej, czasami znowu więcej. Powinni wiele tego typu rzeczy poprawiać, a nie głupi wygląd. I z tego, co ja się dowiedziałem od Kukiego, oglądając jego film ostatni, to taki wygląd ma być już wprowadzony. Czyli po prostu, czy nam się to podoba, czy nie, tak będzie. Nie zapominajcie, moi drodzy, że <clears throat> ostatnio już właśnie wprowadzali nowy wygląd kanałów na YouTube i nie podobało to się wielu osobom, mi zresztą też, ale po ilu? Po, po paru miesiącach wprowadzałem kolejny wygląd nowy, który będzie wyglądał tak. No, o co tu chodzi? I jeżeli ja tutaj na kanale mam, no dobra, to jest tło z dupy, nie? No ale wziąłem sobie takie i tu przynajmniej wchodzę sobie, o fajne filmy, o mogę sobie przejrzeć filmy, wszystko jest fajnie, czytelnie, chcę to sobie wejdę na playlisty, nie chcę to sobie nie wejdę na playlisty, to sobie tak będę szukał filmu. A na czymś takim, no co prawda macie tutaj, wchodzicie na filmy, ale wiecie, zazwyczaj ten YouTube to było coś takiego. Wchodzicie na dany kanał, tutaj sobie, nie wiem, walnijmy kogokolwiek, na przykład Uberhaxora. Wchodzicie na jego kanał i on się czymś różni. On normalnie aż wybucha wam na ekran i pokazuje wam, o, jakie zajebiste, nie, no partnerstwo kolorowo, jest fajnie, jest moc. Wchodzicie dalej, patrzycie, inaczej to... Tutaj swoją drogą to wygląda słabo. <laughs> No ale cóż, no dobra, wejdźmy na Kutrę, bo tam będzie pewnie lepiej. A, Kutra sobie już zmienił. No proszę bardzo, no, no coś pięknego. No i jak to wygląda, moi drodzy? Teraz każdy kanał będzie wyglądał tak samo, tylko tym się będzie różnił. I ja sobie tutaj dam Zbigniew Wątły lubi psy. I taki będzie rozpoznawalny mój kanał. <laughs> No, no nie, no. Tak być nie może. Że oni zmieniają wyglądy YouTube'a, robią syfiasty wygląd, bo nie zapominajcie jeszcze, jak ostatnio było głośno na temat całego tego wyglądu głównego. Było głośno, ucichło i teraz co? Oni wprowadzają nowy wygląd, który wygląda wręcz chujowo, jak dla mnie. Jasne, przyzwyczaimy się, tylko ja bym wolał powrotu do starych, starego wyglądu YouTube'a, gdzie naprawdę mieliście normalny kanał, mieliście zamiast łapek, mieliście gwiazdki i wtedy wchodzicie na jakiś film, patrzycie sobie, o, on ma tam, nie wiem, cztery na pięć gwiazdek, o to zajebiście. A tu wchodzicie, patrzycie łapki, czy komuś się to podoba, czy nie, to sobie dam w dół, albo sobie dam w łap, w łapkę w górę, nie? Bez sens. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem dlaczego, nie wiem po co, czemu, dyskusje jakieś, co to w ogóle jest? Aha, to jest coś takiego, tak? O, i są nawet informacje. Ech, no nic, moi drodzy, może to się wielu osobom podobać. Też mi się wydaje już, że niestety nie uciekniemy od tego nowego wyglądu YouTube'a i najpewniej będzie go sobie trzeba w końcu załadować. Chociaż nie, ja po prostu poczekam, aż oni mi go wpierdolą, żebym się wtedy musiał jakoś z tym bawić i tworzyć banerki. Mam nadzieję, że to będzie przynajmniej jakoś normalnie do zrobienia. Tutaj też widzę ułatwienie jakby do linków, ale nie wiem, czy to jest dla partnerów, czy jakoś coś. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. No więc tak jak mówię, zobaczymy. Ja nie wiem, czy ktoś z tych mniejszych kanałów ma już to. Raczej niektóre osoby się tym nie interesują. Za... Zakrachmy. Czy jakiś mniejszy kanał takie coś ma, bo tutaj nie widzę tego, no ale... No nie podoba mi się to. Osobiście mi się to nie podoba i ja nie kliknę do dzieła, ja będę czekał, aż oni mi to sami zrobią. Bo tak też będzie, czy tam się będzie podobać, czy nie. Ja i tak filmów nie będę na tablecie oglądał, bo po co? Nie mam poza tym tableta. Na komórce tym bardziej nie będę oglądał, bo ja sobie wolę przyjść do domu, usiąść, zobaczyć, puścić sobie na pełny ekran siedemset dwadzieścia, pisać sobie komentarz. No ale widać, że YouTube się zmienia i się zmienia, wydaje mi się, na gorsze, bo jest tam narzucane coś, co niekoniecznie jest fajne, wydarzenia lubiane, playlisty. No cóż, ja wam dziękuję. Piszcie oczywiście swoje opinie, co wy sądzicie na temat nowego wyglądu YouTube'a. Tutaj mam nadzieję, Kuki, że ten nic nie powiesz, że mniej więcej pokazywałem wszystko na twoim kanale, no ale mogłem też pokazywać na panu Pomarańczce, ale on jest przerażający i ja się go osobiście boję, więc no... Straszne, straszne. To jest przerażające. Nie subskrybujcie gówna, bo to jest, to jest, to jest dziwne. Więc ja wam dziękuję. Będziemy się słyszeć najpewniej w jakimś kolejnym filmie. Ja was zapraszam oczywiście na to, co już wysłałem. No i co? Czekam na wasze opinie. Miejmy nadzieję, że YouTube, że to już będzie po prostu ostatnia zmiana wyglądowa i pójdziemy wreszcie w zmiany normalne. Że się nie pokazują filmy, że są różnego typu inne problemy. No cóż. Więc, tak jak już mówiłem, dziękuję wam wszystkim. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.